Siemanko mordeczki, witam Was w kolejnym odcinku programu Lumpeksowe Dropy. Może nie na mnie, bo to SK, ale może ktoś się skusi. A tutaj koszulka LS, rozmiar M. Fajny taki szaro-różowy kolor. A tutaj, proszę bardzo, mam nadzieję, że oryginalna koszula Tommy'ego Hilfigera. Rozmiar, jak widzicie, XL. A tutaj mam na siebie mój drop dzisiejszy, koszula Giacomo Conti, mój rozmiar, czyli 47, regular, czyli będzie idealnie. Ok, mordeczki, znalazłem też dwa fajne krawaty, jedwabne oczywiście. Stafford Executive i Gilberto Classic. Za chwileczkę będą moje. Pierdut, to by było na tyle. Elo!